Guten Tag, Kociokwik, piwny głos w waszych domach.
Nadeszła jesień, a wraz z jesienią wędzonki.
Tak. Ale nie tylko wędzonki, ale też koźlaki. Koźlaki są rodziną piw, które raczej są pijane właśnie na jesień. Tak, wiem, koźlak majowy też jest. Ale te koźlaki, które najbardziej mi się kojarzą z jesienią zawsze, to są koźlaki wędzone z browaru Schlenkerla.
Takie jak te.
Bo one właśnie są dostępne sezonowo, właśnie na okres jesienno-zimowy. Marzen jest cały rok, a Urbock i Eiche Doppelbock sezonowo i właśnie jest na nie sezon, więc pojawiły się w sklepach, pojawiłyby się na kranach, no ale wiadomo.
Nie mogliśmy takiej okazji przegapić, tym bardziej, że oboje bardzo lubimy wędzonki i chcieliśmy też Wam opowiedzieć troszeczkę o tych piwach i być może namówić Was do tego, żebyście ich spróbowali.
To nie będzie pierwszy raz, kiedy mówimy o tym browarze, bo już była niskoalkoholowa Hansla i w ramach piw obowiązkowych Marzen.
Hansla? Mhm.
Więc jeżeli to widzieliście, to wiecie, że browar lubimy. O browarze już też tam trochę mówiliśmy, więc są gdzieś linki do tych filmików. Możecie sobie zobaczyć. A teraz skupimy się na tym, co najciekawsze w tym browarze, bo to są piwa najbardziej ekstraktywne, najbardziej intensywne, najlepsze. Dużo wędzonki.
No dobra, od czego zaczynamy?
No od Urbocka, który jest piwem lżejszym.
Od Urbocka. Urbocka uważajcie, żeby nie pomylić z Marzenem, bo są podobne.
Tak, etykieta kolorystycznie jest to samo, tylko na jednej jest napisane Urbock, na drugiej Marzen. Alkoholowo one się nie różnią bardzo, bo to ma 6,5, a Marzen ma 5, jakieś 5,5, 5,6, coś koło tego. Nie tylko alkoholowo, ale cenowo też są zbliżone. Na stronie Schlenkerli mamy tam swój shop. To Urbock kosztuje 2 euro, a Marzen euro 80, więc różnica jest naprawdę niewielka. Ale tu jest więcej wszystkiego.
Oj, bardzo wędzone.
I Urbock tak samo jak Marzen, zresztą tak samo jak prawie wszystkie piwa z tego browaru, jest wędzony drewnem bukowym. A 6,5 alkoholu, teraz to jest nic, bo byle IPA, nawet Session IPA widziałem, które mają po 6 alkoholu. Więc te 6,5 kiedyś koźlak to było piwo mocniejsze, prawda? A teraz No oczywiście takie samo jak w Marcenie, tylko że więcej.
Mhm. Mhm. Czyli barwę mamy zbliżoną, to jest taka dosyć klarowna, brązowa z rubinowymi
Mhm. Tak, brązowo-rubinowa, czyli koźlakowa jak najbardziej.
z refleksami. Tak.
W stylu.
No, co tu dużo mówić. Jest tutaj mnóstwo wędzonki. To jest bardzo wędzone.
Mhm. Natomiast w smaku najłatwiej to będzie porównać do Marcena.
Mhm.
Marcen mam wrażenie, że jest bardziej wytrawny i trochę bardziej gorzki. Znaczy tu też jest jakaś goryczka, ale jest więcej słodyczy, więcej ciała.
Mhm.
Dużo, no poza wędzonymi są nuty owocowe, takie suszone owoce, melanoidyny, trochę skórki chleba, ale taka już taka solidnie przypieczona.
Mhm. Tak, nawet taka trochę wpadająca w kawę, ale...
Mhm. No, trochę tak.
Mhm.
Także to profil już taki jest trochę mało słodki jak na koźlaki zazwyczaj, bo koźlaki zazwyczaj są słodsze. Tutaj mam wrażenie, że to już idzie tak trochę ta słodowość i taka nawet jakaś paloność w tym jest.
Mhm.
Tak już trochę podchodzi pod porterek.
No taki leciutki porterek, tak. No.
No, taki leciutki, mocno wędzony porterek.
Mhm.
No to wędzenie, poza oczywiście aromatem, też zmienia barwę, no, jak widać zresztą. Super piwo.
Urbock się od Marcena różni też tym, jak długo to piwo leżakuje.
Tak, to leżakuje dłużej.
<laughs> Koniec.
No, dłużej po prostu.
<laughs> Tak, leżakuje dłużej.
Przez wiele miesięcy w piwnicach pod Bambergiem.
Tak.
Tyle. No i też możliwe, że ma to jakiś... No, moja opaska mówi, że siedziałem za długo. Mam wrażenie, że jednak ta wędzoność w aromacie nie jest aż tak mocna, tak jakby była trochę bardziej ułożona, trochę bardziej schowana.
Że ja mam wrażenie, że ona jest jakby bardziej skoncentrowana, ale nie aż tak intensywna. Nie wiem, jaki to ma sens, co powiedziałam, ale to tak odbieram.
Mhm.
To znaczy, ona nie jest aż tak agresywna, ale jest jakby bardziej zbita.
Okej.
Nie wiem, to jest zbity aromat.
Czy tak, to jest bardzo fajne, natomiast ja na co dzień wolę Marcena, który jest lżejszy, a ten aromat ma jakby taki bardziej, no bardziej buchę tym aromatem. Tu może właśnie przez to dłuższe leżakowanie ten aromat jest taki trochę przygaszony. Ale wciąż jest to bardzo fajne piwo. Był bok, czas na Doppelbocka. I to piwo jest podwójnie ciekawe, no w końcu Doppelbock. Ale jako jedyne w ofercie browaru jest wędzone dymem dębowym. Dąb w porównaniu z bukiem jest drewnem, które rzadziej się używało do wędzenia, ponieważ miało więcej zastosowań innych, głównie budowlanych. Więc stosowanie go...
Było zbyt cennym drewnem.
Tak, dokładnie tak. Było zbyt cenne, żeby je używać do wędzenia. I tylko to jedno piwo warzone raz na rok, dostępne tylko no, praktycznie od listopada do stycznia. I to piwo też ma więcej alkoholu, ponieważ to jest Doppelbock, on ma 8. 18 chyba procent ekstraktu. 18 BLG. Mimo że mocniejszy, to jest jaśniejszy.
Tak, jest też bardziej klarowne i takie czerwonawe.
Mhm, tak. Tak, zdecydowanie. Tak się porówna. No. Bardziej rubinowe, czerwone. Normalnie by się człowiek spodziewał, że mocniejsze piwo będzie ciemniejsze, natomiast może to jest też kwestia tego, jaki charakter barwy wnosi dąb.
Tak, wędzonka.
No.
Mhm. Tym bardziej, że tutaj już w aromacie też czuć dużą, dużą różnicę.
Tak, to jest w ogóle zupełnie inny charakter ma wędzonka dębowa i wędzonka bukowa.
Mhm.
My głównie kojarzymy wędzonkę w piwie właśnie z bukiem, bo to jest najczęściej używane. Dąb praktycznie jest używany w tymże Doppelbocku i w Grodziskich. I zasadniczo to z tradycyjnych stylów to tyle.
I to jest taka bardziej kiełbasiana wędzonka. O ile w Urbocku czy w Marcenie jest taka szynkowa, to tutaj już czuję kiełbaskę.
Mhm. Intensywność aromatu jest <laughs> ciekawe. Im mocniejsze piwo, tym mniejsza intensywność. Bo tutaj ten dym jest mniej intensywny niż w Urbocku, a w Urbocku jest naszym zdaniem mniej niż w Marcenie. Wyjdzie do tego, że jeżeli Schlenkerla wypuści wodę, to tam wędzonka <laughs> będzie najbardziej intensywna.
Mhm. A jaka była w Hensli?
Nie, była przegaszona. Marcen jest najbardziej wędzony. Jest taka Mniej dymna. Bo to mi się kojarzy bardziej z taką kiełbasą świeżo z ogniska, z tym dymem, którym wszystko przychodzi, ubrania. A to już jest coś, co bardziej jak wędzone na zimno. Taki charakter ma troszeczkę zupełnie inny charakter.
No może w sumie.
No ale tak miało być oczywiście. Browar twierdzi, że wędzonka dębowa jest lżejsza, ale taka złożona, ma inny charakter.
Na pewno czuć tutaj więcej rzeczy przez to, że ta wędzonkę czuć mniej.
Tak,
<laughs> Więc nie przykrywa wszystkiego, co jest w samym piwie.
więc ta koźlakowość tutaj jest bardziej wyraźna. To smakuje bardziej jak rasowy koźlak.
Mhm.
Jest słodycz, owocowość, trochę karmelowości. Jest ta wędzonka, która to fajnie wszystko uzupełnia, ale ona daje innym smakom i aromatom się pokazać.
Mhm.
Ona nie dominuje ich aż tak bardzo.
Jest bardzo chlebowe to piwo.
Tak, tak.
No i właśnie tak, no ta wędzonka jest tylko takim delikatnym jakimś tam akcencikiem w tym wszystkim.
Mhm. No ale tak jak to było taka solidnie przypieczona skórka, to to bardziej jest taka tak lekko przypieczona. Nie jest tak mocno spalone, tylko taki lekko podpieczone. No tego już bym nie pomylił z porterem. No, nie, oczywiście tego też bym nie pomylił, ale jest o wiele bliżej koźlaka niż porteru, niż Urbock.
Moim zdaniem to jest bardzo przyjemne piwo raz w roku, <laughs> ale rzeczywiście częściej wolę Marca.
Mhm. Tak. Browar sprzedaje też wersję vintage Eiche z lat 2000, od chyba 2014 roku. Więc może trzeba będzie po prostu zapolować i zrobić vertical testing kilku roczników.
Mhm.
Dobry pomysł na panelik. Taki nie za drogi, więc mniej niż 800 zł od łebka. Szczerze mówiąc, to dawno nie piłem Doppelbocka. Urbocka też kawałek czasu nie. Marcena często.
Ja też. Mhm.
I tak trochę... Wydawało mi się, że jednak intensywność będzie większa tych piw. Albo po prostu jestem już tak znieczulony, albo coś takiego.
Tak, no Marcen jest intensywniejszy, znaczy jest bardziej wędzony, no nie wiem, jakoś mam wrażenie, że może czuć jego świeżość.
Może. No bo oczywiście wędzonka w czasie leżakowania się redukuje. Nie da się inaczej. Ale Marcen ma też najlepszy stosunek dymu do alkoholu.
Tak?
No chyba nie ma piwa, które byłoby tak lekkie i tak wędzone jednocześnie.
No ale Hansla jest całkiem nieźle wędzona, a jest lżejsza.
No tak, jest 4 razy lżejsze alkoholowo. No dobra, Hansla będzie jednak bardziej. <laughs> W ogóle uważam, że oba te piwa, a chyba bardziej biorąc pod uwagę finish i to, że goryczka odczuwalna w Doppelbocku jest niższa, piwa mają potencjał do bycia wykorzystywanymi w kuchni. Jako baza sosów, jakiegoś gulaszu. Że ten wędzony aromat tutaj naprawdę bardzo fajnie by zadziałał, a przez to, że piwo nie jest bardzo palone ani bardzo gorzkie, tak jak będzie zredukowane, to te cechy nie będą przeszkadzały. Zwłaszcza Urbock, który jest bardziej dostępny i przystępniejszy cenowo.
Mhm. Dopóki jest sezon, wyruszajcie na poszukiwania tych piw, bo warto ich spróbować. Szczególnie jeżeli lubicie Marcena ze Schlenkerli albo w ogóle jeżeli lubicie wędzonki.
Natomiast jeżeli nie lubicie wędzonek, to też warto. Warto spróbować, żeby zobaczyć.
Żeby się przekonać, czy się naprawdę nie lubi wędzonek.
Tak. No bo można raz się naciąć, może... No są ludzie, którzy na przykład Smoka i George'a pili, który jest bardzo wędzony, ale torfowy. I mogli się zrazić. Natomiast te piwa są dobre, żeby tak bardziej wejść w ten świat wędzonek, zwłaszcza Eiche, które no ten charakter wędzonki ma inny i bardziej chyba przystępny niż Marcen. Piwa się trochę ogrzały, daliśmy trochę poddychać. No i w Eiche mam wrażenie, że takie suszone śliwki są teraz na pierwszym planie. Suszone, wędzone śliwki.
Takie wędzone, tak.
Mhm. Ale ta owocowość jest tutaj bardzo wyraźna.
Podobnie pachną stoiska w supermarketach przed świętami, tam gdzie są suszone owoce na kompocik.
Mhm. No, tak, trochę tak. Tutaj ten aromat jest cięższy. Jest taki bardziej smolisty.
Tak, to jest trochę takie wyciągnięte drewienko z ogniska.
Mhm. Tak, tak.
Takie trochę popiołowe.
No tutaj te śliwki już są przewędzone, już są nawet podpalone trochę.
To my będziemy teraz dopijać i widzimy się.
A za czas jakiś. Powiedz coś do kamery. Przedstaw się Państwu. To jest Jaga, która lubi się bawić kapselkami. Nie dlatego, że to jest, że nie ma innych zabawek, tylko po prostu te lubi.